Cześć, siemanko, tutaj Xalion i mam do was takie dwa pytania. Pierwsze pytanie może zacznę od Minecraftowego pytania. Czy istnieje jakiś mod, który zastąpi mi powerconverters? Dlaczego? Power Crystals, czyli gościu, który zajmował się tym modem, nie będzie już aktualizował więcej tego modu. Pozostawił na 1.5.2 i nie będzie aktualizować. Natomiast Skyboy właśnie zaktualizował jego mody, prócz właśnie tego powerconverters. Zaktualizował na 1.6.2, a powerconverters niestety napotkał jakieś problemy i tym podobne, także nie będzie niestety aktualizacji. I moje pytanie, czy istnieje jakiś mod, dzięki któremu bym mógł przekonwertować na przykład prąd z IC2 na BC? I teraz drugie pytanko. Dzisiaj byłem sobie w galerii Korona w Kielcach. No i leciała taka fajna piosenka, która już od kilku lat, może nawet kilkunastu, chodzi mi po głowie. Jest to piosenka typu rock and roll i na pewno któryś z was ją będzie znał, prawda? I teraz macie mniej więcej przeze mnie zaśpiewany fragment, znaczy taką muzyczkę na wstępie. Terep, tere, tere, tep, terep, tere, tere, tep, terep, tere, tere, tep, terep. To mniej więcej tak wygląda, na początku jest taki wstęp, to jest zapętlone przez kilka minut, później jeszcze w refrenie to się powtarza. Słyszałem to kiedyś na weselu, w ogóle jeżeli ktoś zna tytuł tej piosenki, to jest, mówię, rock and roll i to jest stare, na pewno to jest dość stara piosenka, także jeżeli ktoś zna, będę bardzo, bardzo wdzięczny za tytuł. Także dzięki za odpowiedź na pierwsze pytanie, za drugie pytanie, trzymajcie się, cześć!